Come now, Alice. It's only a dream.
It's not a dream, it's a memory, and it makes me sick.
Now, focus. Wait. You're floating again. Weightless. A cipher. Relax.
Yeah, I'm in hell.
Forget it. Abandon that memory. It's unproductive. Go to Wonderland.
I can't. I'm trapped in my past.
Sergeant, this girl's badly burned. Call for a doctor!
She be all right.
No, Alice. Discard that delusion. Forget it. Go to Wonderland.
I'd rather not, Doctor. My Wonderland's shattered. It's dead to me.
Your preference doesn't signify, girl. Now, Alice, where are you?
I'm sailing with a friend. Hmm, it's different somehow. Things have changed.
Change is good. It's the first link in the chain of forgetting.
What's happening? Are you mad?
I'm not mad.
Rabbit,
That's not right. What's he doing there?
is something wrong?
Something wrong?
Oh no, not that!
Don't struggle, Alice. Let the new Wonderland emerge.
Pollution, corruption, it's killing me! Wonderland is destroyed! My mind is in ruins!
Forget it, Alice. Block that dream. Wake at the sound. There, Alice. Better now, aren't we?
My head's exploded and there's a steam hammer in my chest.
Yes, well, the cost of forgetting is high.
My memories make me vomit. What can I...
Remember other things.
I want to forget. Who would choose to be alone, imprisoned by their broken memories?
I'll set you free, Alice. Memory is a curse more often than a blessing.
So you've said many times, and...
And I will say again, the past must be paid for. Now, before our next session, collect those pills from our high street chemist.
Very well, Doctor.
It's my turn to forget, Alice.
Now, Charlie, your pa was hung for killing your ma who beat you. Let's forget that, shall we? The past is dead, Charlie. Miserable hovel, family in the wrong, they never were. You're home now, Charlie. Relax.
No cóż, witam w moim let's playu gry Alice The Madness Returns.
Can't find the door.
Tu mister Zeti zastrzega sobie prawo do narzekania podczas grania.
I deserve my bitter tears. Want some?
Ogólnie po tym jakże czarującym wstępie możemy się rozejrzeć po miejscu, gdzie mieszka Alicja.
Doctor, do you right? Still sick in the head?
I'm past a cure. Terminal condition. Top the family again, did you?
No cóż.
Muck up the rescue. They died in a fire. I didn't. Bloody dodo. Head's in pieces, no doubt. True nutter you are.
No tak. Bardzo wesoło, jak żeby nie. Mamy tu stronę ilustrowanych wiadomości, która jest w stanie nakarmić nawet e, nie, nienasycony głód na wszelkiego rodzaju e, domową rozróbę oraz e, przemysłowe e, porażki. E, ogień w fabryce zapałek, sześć dziewczyn zaginęło. Czy jest cokolwiek bardziej przewidywalnego? E, świat całkowicie oszalał.
Ten years in the loony bin.
No ma, no relation. She's an orphan.
Komentarze, komentarze.
Mister Payne had no idea how humble a home could be. If not for my drawings and the photographs, this could pass for my room at the asylum.
Hmm. Komentarz jest o, o zdjęciu, które zostało dostarczone przez kogoś, e, znaczy przez tą, przez pocztę i nie wiadomo od kogo. No, mam nadzieję, że kiedyś podziękuję właścicielowi. Earn your keep. Jak miło. Trzeba zarobić swoje niby. No cóż.
Doctor's pet.
Too good for the asylum. Mad as a hatter without the charm. Killed her family.
Who'd want her?
Another day, a different dream, perhaps.
Dla tych, którzy nie grali w jedynkę, informacja. W pierwszej części gry wydostawały się ze szpon szaleństwa, które główna bohaterka popadła po utracie rodziny w pożarze domu. Zwieńczeniem gry było właśnie wyzwolenie się z tego szalonego Wonderland i powrót do, do zwykłego świata po tym, jak już ma się, że tak powiem, spokój, osiągnie się spokój wewnętrzny.
Hello, Puss. Puss, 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 puss. Don't be afraid.
A, nie ma to jak wielkomiastowy klimat, czyż nie?
That'll teach him.
Move along, Alice.
Beat him good.
I can run you in just for being off your nut.
Eee.
W każdym razie jak już odzyskała zmysły, to
Now, where has that cat gone?
wydostała się z Rutledge Asylum. Miejsca, dla, e, gdzie trzymane były w większości beznadziejne przypadki. No i tak to teraz wygląda. Ma się na szczęście jakieś miejsce do mieszkania, z tego co widać, ale no różowo nie jest.
Seems following furry creatures into dark holes has become a habit. I hope it's not a vice.
Ogólnie tam na ulicy stały te, stały dziwki, jak widać było z Alfonsem. I Alfons prowadził oczywiście otwartą rekrutację. A jak żeby nie.
My stars and garters, Alice Liddle. Slumming again, are we?
Nurse Witless. What luck. Twice in as many months.
Out on your own? You look frazzled, dearie. Not doing well?
Not really.
Come along home then and look at my pigeons. Pretty birds, like you.
I don't think so. Our last visit cost me several pounds and got me nowhere.
I might recall where your mangy rabbit got to. Still a mess, no surprise. Her kin roasted like chestnuts right before her eyes. Ten years in Rutledge Asylum wasted everyone's time. Doctor Bumby won't do better. Still hauling out her questions. The fire, her memory. I deserve consideration, don't I? Who found her her new clothes? Who got her a place at Bumby's? Where'd she be without me? On the street, selling her backside. Likes my pigeons, though. She's doled out the odd pound or two. But what I know's worth more than that. Kept her secret, haven't I? Heard her say, all died on my account, I couldn't save you. I've told her my silence is for sale. Cheap. I'm a good sort, really. Not like her nanny, that uppity whore, or that lawyer fellow Radcliffe took her stupid rabbit. Need money. Warned her I'd tell the coppers if she didn't make a donation to my upkeep. She yells and goes off her head. Days she can't remember her name, what I heard.
Ot kolejna znajoma Alicji. Tak dla odmiany społeczny pasożyt. Jak słodko.
Idę po chusteczkę, klimat mi się na monitorze skrystalizował.
Nurse Witless, do you mean to harm me? To send me back to the asylum?
I won't say no. I've a thirst you could photograph. Need a drink.
More than my whistle needs washing.
Pretty birds, like you.
No, Wonderland.
She'll
It's only a dream.
Very upsetting journey. But I'm rid of Pris, or whatever she's become. At least the place I've landed is somewhat familiar.
About time, too, Alice.
Blasted cat. Don't try to bully me. I'm very much on edge.
Perfect. When you're not on edge, you're taking up too much space.
You're no help at all.
But you know I can be.
I'll frighten myself when necessary, thanks very much. I was hoping to escape from all that.
Abandon that hope. A new law reigns in this Wonderland, Alice. It's very rough justice all round. We're at risk here. You be on your guard.
I po tym jakże czarującym przywitaniu ze strony kota z Cheshire znowu zyskujemy kontrolę nad postacią, tym razem mamy troszkę większe możliwości motoryczne, na przykład możemy skakać, co jest niemożliwe w świecie normalnym.
You're part frog, Alice, I swear. You jump so well.
Przy okazji zbieramy wspomnienia e, z naszego dawnego jakby życia przed tą całą tragedią i wszystkim. Hej!
If you leap from that table again, Alice, I'll expire. You're two times too reckless, my girl.
Amanita muscaria, Alice, is merely a stinky toadstool. A spongy consistency, but poisonous.
Proszę bardzo, drink me! Każdy, kto zna opowieść, wie, dokąd to zmierza.
I've been down this road before. Good things in small packages?
Though lacking a bathing costume, a plunge in that pool is in order.
My God, I'm shrinking in this potion. Sh- shall I disappear?
Almost. But the upside is that while smaller, you can see things that are nearly invisible to your bigger self.
Ah, I get it, quite. Forests for the trees. Just the other way round. Short-sighted is more than a matter of perspective.
No dobra. Mamy już moc e, pomniejszania się. Tylko jeszcze coś... A, właśnie. Lewy control. I w tej postaci mamy dostęp do różnego rodzaju wskazówek. Jak również widać niektóre niemalnie widoczne rzeczy.
Look how small she's become, all curled up. She's barely there. A vixen in her hidey-hole.
No. Problem większości facetów, jak trafić tą cholerną dziurę. No cóż. Lepiej w grze niż na realu, if you know what I mean. Teraz tak, to jest też coś bardzo sympatycznego, z czego będziemy korzystać bardzo często. W tym kwiatku regeneruje się całe H P. Tak długo się tam siedzi, tak długo się jest regenerowane. Więc łatwa sprawa. No proszę. Okaz miejscowej fauny. Hmm. Okej, kolejna sala. Tutaj gdzieś też chyba jest jakieś wspomnienie, jeśli dobrze kojarzę. I... O właśnie, na przykład taką strzałkę można znaleźć. I to pokazuje, prawda, drogę do wspomnienia.
I'll never have more fun alone than when I rode the big slide in Hyde Park.
Dobra.
Papa will take you soon, Alice.
Więc tak, dziwi mnie ogólnie, że tutaj są te, te muszle, ponieważ żeby je zniszczyć, potrzeba noża, a na razie noża jeszcze nie posiadamy, nie mamy żadnej broni tak naprawdę jeszcze. Że już tutaj nie można ruszać myszką, żeby się rozejrzeć, bo widoczki w tej grze naprawdę są niesamowite i całe to otoczenie po prostu tylko wzmaga jeszcze bardziej siłę klimatu.
Ot jesteśmy. Lekka zmiana. Czerwona rzeka, a jakże. Ale widzimy też ruiny jednego z bardziej irytujących bossów pierwszej części. Jabberwocka.
The Vorpal blade is swift and keen and always ready for service.
I've not come back here looking for a fight.
Really? That's a pity. One's certainly looking for you.
No. Mamy naszą pierwszą broń. Mocny ten wiatr, nie?
Flight or fight implies a permanent choice, but flight often just means putting off the fight to another day. Choose your battles wisely, Alice.
E, mówi to, co ta, ta osoba tam, która mówiła, to był Radcliffe. I mam wrażenie, że to jest jedyna tak naprawdę przyjazna Alicji, no może poza jej tą jej nianią osoba. Przy okazji Radcliffe zdaje się interesować bardziej jej stanem psychicznym niż jej psycholog, co jest już samo w sobie pewną wskazówką. No i oto pierwsze starcie. Małe podstawowe ścierwo, którego wszędzie będzie pełno. Nie potrzeba jakiejś, jakiejś specjalnej finezji ani niczego innego, żeby to po prostu wytłuc. No, następny. Oho, jednak nie.
Ugly, gross, and evil in a single monstrosity.
Nie, nie planuję sprawdzać, jak bardzo boli ich cios, więc póki jest to możliwe, to przekładam ten test na późniejszą godzinę. O, ale przycięło. Dobra. To jest droga dalej, tak? A tu jest jeszcze jedno wspomnienie.
A flower's purpose is simple and immutable. Human purpose is fickle because it is a slave to memory. Memories must be strictly managed, Alice. Unproductive ones must be eliminated.
Nie potrzebuję wskazówek na szczęście. Dobra, lecimy.
I dalej. Okej. Teraz jeszcze tu. Aha, i buteleczka. Collectibles. Nie wiem, czy coś dają, czy nie. Jakoś nie udało mi się tego zweryfikować podczas pierwszego przechodzenia tej gry, ale... Ale jak można to zebrać, to... Cóż. Taki urok platformówek. I tutaj też. Buteleczka, dziękuję i idziemy dalej. A i czasami też warto tak po prostu zatrzymać się i rozejrzeć wokół na niewidoku, znaczy na, na niewidoku, na pomniejszeniu. Od, żeby się rozejrzeć, czy nie ma gdzieś w pobliżu jakichś ukrytych pierdółek. Ponieważ przechodziłem tę grę kawałek czasu temu, to nie pamiętam dokładnie wszystkiego, więc...
Ah, it's you again, Alice. You may approach.
Why would I do that? You want to eat me?
Yes, well, you taught me manners, and I've lost my taste for mad women. Strictly a porcine diet for me. Everything's better with bacon, don't you agree? Of course you do. Now, there are pig snouts scattered about. I heard a few behind the house. Go fetch them for me. But take care for the pests that block your way. Pepper them up if they do. They need spice, and you're just the dish, a girl, to season them for me. You'll find that grinder serviceable.
Why not season your own pig parts?
Matter of priorities. My alabaster skin needs protection from the disgusting creatures running amok amidst the environs. But one gets peckish. Look, all you have to do is listen for the oink, then shoot the snout. You may like the results. I certainly will.
Um, some disgusting creatures in the woods, some disgusting creatures right here. No cóż, chociaż dostaliśmy pieprzniczkę. I spotkamy się teraz z kolejnym irytującym przeciwnikiem. Te, Bolterfly. Małe i denerwujące. Na szczęście mogę im przypieprzyć. Póki mi się nie skończy pieprz. Pieprzniczka oczywiście się przegrzewa. Amunicja jest nieograniczona, ale trzeba używać jej z umiarem. Woohoo! No, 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 no. Nie rób takich rzeczy, dziewczyno. Troszkę tego dużo. Uiha. Okej. Wolę najpierw rozwalić wszystkie gniazda, żeby mieć z głowy linię produkcyjną, a dopiero później usunąć efekty. Była kolejna przecinka. A rozwalę to najpierw, skoro tak bardzo chcecie. No, dobra, teraz można zacząć strzelać do tłumu. Hmm.
Więc ja też postrzelę. No co? W końcu mogę. No. Posprzątane. Teraz tak. Trzeba... Ogólnie to takie nohale rozrzucone tu i tam można strącić z dużej odległości i tak dalej, ale ogólnie tam i tak będę musiał podejść. A w każdym razie te nohale otwierają po prostu kolejne przejścia, więc czasami warto je strącić z tego względu, że mogą otworzyć tam przejście do jakichś tam znajdziek śmiesznych. Tutaj są to tylko zęby, ale, ale zęby też są istotne. Kiedy zbieram ich troszkę więcej, to będzie opcja wykorzystania ich po raz pierwszy. Nie sądziłem, czy gdzieś tam sekretów nie ma, ale... Ale jeśli dobrze pamiętam, to nie ma.
Thank you so much for the snout. Now go away.
Tak, Alicja sobie oswoja, Alicja może odejść. Sucz. No cóż, ale chociaż w takim wypadku dostałem... O, właśnie. Nagrodę za, za swe trudy. Jak żeby nie, te Bolterfly były irytujące.